Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj przetestujemy sobie nowego Godly zioma, nową Godly jednostkę, którą dostałem tutaj od widza. I słuchajcie, Titan Present Man to nowa Godly jednostka A O E, splash do tego, także no jest potężnie. Obrażeń od pięciuset do pięciu tysięcy, radius trzydzieści do sześćdziesięciu, cooldown zero przecinek dwa do zero przecinek pięć, czyli się zwiększa, więc tutaj akurat no wolniej bije na maksymalnym. I D P S mamy z tysiąca do dwudziestu pięciu tysięcy. Dla porównania na przykład Chef T V Man ma szesnaście, Corrupted dwadzieścia pięć, także tutaj tylko Corrupted z nim może konkurować tak naprawdę, albo no upgraded Titan Cinema Godly to wiadomo, nie? I tu oczywiście widzowie już podpisałem. Titan Present Man, widzowie, od razu wam powiem, nie jest jakiś mega wart y, dużo gemów. Dlaczego? Uwaga, zobaczcie, jest dopiero godzina po evencie, a ma już, ma już go cztery tysiące sto osób. Dla porównania szefa T V Mana ma tylko czterdzieści osiem tysięcy osiemset, a no wiecie, on był już długo, bo Turkey event był chyba z trzy tygodnie, albo nawet cztery. No dobra, może trzy, bo przesadzam. czterdzieści osiem i osiem, a tu mamy już cztery kropka jeden, także naprawdę w szybkim tempie się to tutaj pojawia, więc Titan Present Man, ja jeszcze poczekam widzowie, żeby tego Titana Present Mana sobie zdobyć, ale taniej, tak? Więc lepiej poczekać i sobie go taniej tam kupić, ale chciałem wam go pokazać, także mamy pożyczonego. Mamy też tą Elf Camera Woman, przetestujemy przy okazji. I słuchajcie, mam też Frost D J-a Speakermana, ale go trzeba przetestować w osobnym odcinku. Tylko czterdziestu dziewięciu takich jest, zobaczcie. Z Battle Passa są bardziej te postacie takie, wiecie, rare. Bo jeżeli chodzi o Frost D J-a, no to patrzcie, Titana pełno ma osób, już idziemy testować oczywiście, z, z takimi jednostkami jak mam tutaj. A tutaj, żeby zdobyć tego Sinisterka, którego też wam będę pokazywał, no to będzie ciężko, a tego D J-a też było ciężko zdobyć. Także tutaj ciężej właśnie o te postacie, ale widzowie, lecimy. Zobaczymy, jak ten Titan Present Man nawala tymi łapami. Oczywiście mam lekkie lagi, bo wiecie, wrzucam odcinki, tutaj renderuję, wszystko robię, a jestem nie u siebie do, na wyjeździe, więc wiecie, no po prostu są lagi. Także sorki, tak z góry. I teraz tak, robimy tych Santa T V Manów, to jest moja ulubiona farma, widzowie. Jak dropniecie go, a to nie jest trudne, bo dziewięć procent jest z niego z Santa Crate'a. W ogóle mamy losowanie na Santa Crate'y z naszego kalendarza adwentowego, wystarczy pisać na serwerze, zdobyć dziesiąty poziom, pisać z ludźmi po prostu na różnych kanałach i zapraszam was, macie link w opisie do Discorda, w All My Links macie link też do Discorda, macie link do wszystkiego w sumie tam, tak od razu powiem. No i możecie sobie wbić i brać udział w różnych losowaniach, na przykład na Santa Crate'a. Także zapraszamy do naszego Discorda, zapraszam na grupkę Roblox, na takie fajne widzowie koszulki z żabą Mereza. Patrzcie, żabki Mereza, żabki Mereza Team. Za niedługo, dosłownie za dzień, może dwa, może trzy maksymalnie. Do trzech dni pojawią się nowe koszulki i spodnie widzowie świąteczne z żabką, także naprawdę myślę, że warto wbić, będzie ciekawie. I patrzcie, mamy tego Titan Present Mana, co to jest w ogóle? Jak chłop ubrany jest na czerwono, no totalnie. No i no powiem wam, że ciekawie to wygląda. Przepuśćmy tych tutaj Skibidi, dajmy na, na razie może Scientistę.
Z tego powodu, że chciałbym na razie poulepszać tutaj Santa T V Manów i później dopiero tego Titana tutaj wrzucić. Więc zróbmy to tak, można maksymalnie mieć trzy Santa T V Many. No i dobra widzowie, lecimy. Myślę, że ten Titan Present Man, w sumie fajnie by było mieć shielda, żeby go bronił, ale dobra, mamy medyka. Mamy medyka, medyka jeszcze nie używaliśmy, także myślę, że medyk w końcu będzie mógł coś tutaj porobić. I ja widzowie lecę i musimy go ewidentnie tutaj widzowie postawić. Ja, ja nie wytrzymam, muszę go postawić, to wygląda naprawdę potężnie. Dobra widzowie, mamy szóstego wave'a i mamy do postawienia Tytana Presentmana, więc dajmy go tutaj. Myślę, że no może nie jest to jakieś najlepsze miejsce, ale co on robi? Aha, on splaszuje prezentami. trzy tysiące dwieście czterdzieści siedem i pół obrażeń plus cztery tysiące sześćset trzynaście kropka osiem. Co to jest w ogóle? Jaka statystyka szalona, nie? W sensie naprawdę to wygląda tak totalnie dziwnie, ale fajnie, dobra. Widzę, że naprawdę będziemy mieli niezłą zabawę z nim, ale powiem wam, że tak, jedna rzecz w ogóle, zauważcie, jaki on jest drogi do ulepszenia, co nie? Dlatego musimy koniecznie naszych Santa T V Manów tutaj ogarnąć i dajmy sobie też barierkę troszkę większą, bo troszkę to zajmie, zanim go ulepszymy. Zobaczcie, te godly postacie. Myślę, że i tak jest lepszą postacią niż nasz, niż nasz godly upgraded Titan Cinema, bo tego upgraded Titan Cinema jak używałem, to w ogóle nie miałem takiej fajnej zabawy, jak go używałem. Wiecie, o co chodzi? Po prostu no nie bawiłem się jakoś super dobrze, a tutaj on rzuca prezentami, jest za pięć tysięcy do ulepszenia. Nie jest tak źle, naprawdę, damy radę. Zaraz tutaj ogarniemy na niego kaskę, widzowie. Tu za pięćset ulepszamy. Zaraz nasi Santa T V Mani, o już widzę, że chyba naprawione, patrzcie, głowę ma normalnie, także chyba już naprawili to, że on się tu rozlatywał, ten Santa T V Man. Jak wiecie, go ulepszaliśmy, to tak dziwnie się zachowywał, w sensie on tak dziwnie wyglądał. Ale teraz mamy już to zrobione. I Titan Present Man, widzowie, jest do ulepszenia na drugi poziom już za pięć tysięcy. Także naprawdę dużo. Powiem wam, że dużo trzeba mieć dolarów, żeby tego ziomala ulepszyć. Mam nadzieję, że później będzie w miarę łatwo, bo jeżeli on będzie tak drogi, to ja naprawdę się boję, widzowie. Ja się boję, co tu dalej będzie. Mogłem tego Scientisty nawet nie stawiać, wiecie? Żeby po prostu zobaczyć totalnie, totalnie tylko Titan Present Mana, jak on się tu, wiecie, będzie prezentował, jak będzie nawalał, ale już dobra, no trudno. Dałem, widzowie, to dałem. To, to już, to już tego nie cofnę. Dobra, kolejny Santa T V Man. No jak widać, rzeczywiście to naprawili. Patrzcie, w poprzednim odcinku widzieliśmy takie zbugowane to było ten Santa T V Man, a teraz już naprawdę wygląda fajnie. Minigun Toilet rozwalony, rzucamy prezentem, widzowie. To w ogóle mi się mega podoba, że ten tytan rzuca tym prezentem, to wygląda mega, mega tak śmiesznie, nie? Po prostu śmiesznie i fajnie jednocześnie. Ulepszmy kolejnego ty-, tego Santa ziomeczka, kolejnego tutaj i wszyscy leżą, normalnie chillera, patrzcie, przed świętami. Santa w tym roku, widzowie, nie rozdaje prezentów. W tym roku nie ma Mikołaja i idą spać na prezentach, siemano. Dobra widzowie, mamy na drugie ulepszonko, także myślę, że ulepszamy Titana Presentmana. No i teraz on rzuca nadal prezentami, ale robi to o wiele szybciej, naprawdę. Co? Poczekajcie chwilę, czy on właśnie... Widzicie, ile on kosztuje?
Bo ja tak sobie gadam i nie zauważyłem. czterdzieści koła, co jest, widzowie, to jest przepotężne w ogóle, halo. Gościu, jaki ty drogi jesteś, ale dobra, wiecie co? Damy radę, mogę to zrobić, mogę to, widzowie, zrobić, bo mamy za czterdzieści tysięcy w ogóle drugi poziom i Titan Present Man wymaga, żebyśmy mu dali czterdzieści koła na ulepszenie. To jest naprawdę szalone. No przyznajcie, że czegoś takiego się nie spodziewaliście, bo ja naprawdę się tego nie spodziewałem. Brzmi to nawet jak zbugowane, wiecie, coś, że on nie powinien tyle kosztować, ale sądzę, że powinien, że on po prostu jest mocny, no bo zobaczcie, on ma splash damage, czyli jak szef T V Man, jak taki Chief T V Man, no i do tego jeszcze nie dość, że splash, czyli bije kilku naraz tam, gdzie rzuci, to jeszcze ma tak dużo obrażeń na start, ogromny zasięg i naprawdę cooldown bardzo mały, także mi się wydaje, że to tak miało być, wiecie? Tak to miało na pewno być. I teraz tak, mamy tego Santa T V Mana, no on teraz wygląda kozacko, no nareszcie, nareszcie to naprawili. Teraz, widzowie, to wygląda jak należy, tak, że wiecie, no nie wygląda jakoś głupio. I teraz tak, możemy też postawić go tutaj, wiecie? Możemy tutaj zrobić kolejnego tego Tytana Prezenta i po prostu te trzy tysiące bić już na samym początku, to jest bardzo dużo, bo zauważcie, że za tysiąc tylko go stawiamy, a możemy już zadawać aż trzy tysiące dwieście czterdzieści siedem i pół obrażeń. No oczywiście za pięć tysięcy ulepszyć to jeszcze nie jest tak ciężko, tak żebym mógł i może zrobię dwóch, może zdążę. Wydaje mi się, że nawet na luzie zdążymy, wiecie? Santa T V Mani, patrzcie, jak tu wyglądają. Pięknie, to naprawdę maksymalne ulepszenie, tak oto wygląda. Piękny prezencik żółty trzyma, ma do tego pełno innych prezentów, różowy, fioletowy, czerwony, zielony, pomarańczowy, taki żółty, bym powiedział cytrynowy i niebieski, no i zielony oczywiście, tutaj taki drugi, czyli ten jest ciemniejszy, ten jaśniejszy. No i powiem wam, że bardzo dużo prezentów, tak po prostu. Podsumujmy to, że Santa T V Man naprawdę ma ogrom prezentów. Robimy teraz wszystkich na maksa i później robimy Titan Present Manów na maksa, nie? Jakby tutaj po zrobieniu farmy, widzowie, zrobimy maksymalną tutaj, o, po siedem tysięcy, powiem wam, że nie nadąża biedny, no nie nadąża tutaj. Naprawdę jest ciężko. Mimo tego, że mam bardzo potężne postacie tego godly, to i tak naprawdę, no idzie, idzie troszkę, wiecie, tutaj nie nadążyć za tymi skibidi. Naprawdę, jest tutaj taki malusi, malusi problemik. Damy też Scientist T V Mana jednak, jednak się przyda, widzowie. W sensie wiecie, jednak nam się przyda jakaś bariera, która rzeczywiście nas wybroni, gdyby ten Titan nie dał rady. Bo chciałbym to wygrać kolejny raz, wiadomo, im więcej wygramy, tym więcej dostaniemy, wiecie, tutaj rzeczy, nie? No im więcej dosta-, wygramy, to dostaniemy więcej crate'ów, wiadomo. Także no trzeba wygrywać, prosta sprawa. Dajmy tego Scientistę i robimy Tytanów, widzowie. Jak to wygląda potężnie, dobra. Ja zbieram czterdzieści tysięcy i zobaczymy, co on potrafi na kolejnym ulepszeniu. Patrzcie, siedem tysięcy mu dodamy, ja nie mogę. To ciekawe, ile na ostatnim jest ulepszeniu, bo jeżeli teraz jest czterdzieści tysięcy, to ja się boję pomyśleć, co będzie później. Naprawdę, robię tą armatę, boję się, widzowie, pomyśleć, co będzie na ostatnim, na czwarty poziom, bo czwarty będzie chyba ostatni, bo zrobimy mu zero dwa cooldowna, e, cooldownu i później będzie zero pięć, tak? Czyli wrócimy do większego, ale będziemy mieli jeszcze chyba większe obrażenia, bo on musi robić dwadzieścia pięć tysięcy, także sądzę, że W sumie to nie wiem, co mu damy na czwartym poziomie. No dobra, czekamy, zobaczymy, o co chodzi, bo powiem wam, że teraz mam zagwozdkę. Co on będzie miał? Czy tylko ma trzy poziomy? Dobra widzowie, póki co jakoś mi to idzie. Musiałem dać medyków obok nich, no bo tak naprawdę bez medyka nie dadzą rady. One jakby te postacie nie odbijają, tak? Titan Present Man nie odbija tutaj sobie stuna, także Titan Present Man musi mieć pomoc. Albo Shield Cameramana, albo medyka. Sądzę, że lepiej było wziąć Shield Cameramana. Damy też na maksa Elf Camera Woman, zobaczymy, co ona potrafi. Ej, dużo ma tych ulepszeń, patrzcie, normalnie. Na początku bije, boksuje, nawet może się bronić i strzela z takich, no nie wiem, takich świątecznych pistoletów, powiedzmy. No nie wiem, tak bym to nazwał po prostu. Więc widzowie, tak wygląda Elf Camera Woman, też bardzo fajna, tysiąc pięćset obrażeń, czterdzieści zasięgu, to zero dwadzieścia pięć tysiąc pięćset, czyli naprawdę dużo. I uwaga, dajmy może pierwszego tutaj, widzowie. Okej, uwaga. Jo, patrzcie, ale teraz jest szybki, ma tylko trzy poziomy. Normalnie, ej, ma tylko trzy poziomy. Co jest? Titan Present Man ma trzy poziomy, czternaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt obrażeń, sześćdziesiąt zasięgu, co zero dwie sekundy. Czyli dziwne, bo jakby pokazywało, że na ostatnim ulepszeniu, dlatego myślałem, że jest jeszcze czwarty poziom, że mamy więcej obrażeń, ale będziemy mieli cooldownu zero pięć, bo było pokazywało, że od zero dwa cooldownu do zero pięć, nie wiem dlaczego. Może jakiś błąd po prostu, ale tak to widzowie wygląda, jeżeli chodzi o Tytana Presentmana. Na pewno będę chciał go sobie sprawić, ale wszystko na spokojnie, bo wiecie, mam jeszcze Frost D J-a do przetestowania, tego Sinister do zdobycia z Battle Passa i później będę handlował po Titan Presentmana i będę miał w sumie wszystkich. Tak, więc bardzo szybko ten update'ik pójdzie, jak zawsze u Merezika, ja totalnie tryharduję, widzowie. Lecimy dalej. Także widzowie, Titan Present Man jest bardzo fun to play, naprawdę. Ulepszyłem tutaj kilku, postawiłem nawet kilku tak, żeby byli na drugim poziomie, bo już na drugim dużo biją. Oczywiście kilku mam na max level i naprawdę mega zszokowała mnie ta cena, te czterdzieści tysięcy. Powiem wam, że jestem w szoku, ale z drugiej strony to naprawdę też fajnie wygląda. Super jest to zrobione, że kosztuje bardzo dużo, ale też bardzo dużo robi. I tutaj tych medyków dałem dobrze. W ogóle czekajcie, oni obejmują? No obejmują tutaj w miarę. Tak, wszystkich. No i super. Czyli w koniec końców udało nam się tutaj ładnie to ustawić. Tym razem nasz Frost przyjaciel idzie z prawej strony. Bardzo dobrze, bo tutaj mamy potężniejszych ziomów, w sensie więcej ich jest chyba. Także no, myślę, że będzie ok. Już nie dostaniemy niestety z Mikołajów więcej, także widzowie, możemy ulepszyć tego tutaj ziomka, żeby po prostu więcej z tymi prezentami zadawał i czekamy, aż wygramy z Boss Toiletem. To, co jeszcze zauważyłem, uwaga, w momencie, kiedy Titan Present Man dostaje stuna, ma dostać stuna, on też się broni rękoma, tak jak Upgraded Titan Cinema. Jakieś dwa albo trzy razy, jeżeli dobrze zauważyłem. Nie wiem, czy wam teraz pokażę. Na razie nie widzę, żeby ktoś tutaj miał nas stunować, ale było coś takiego. Może nawet zauważyliście, jak grałem, ja dopiero teraz się skapłem i rzeczywiście, jak on nie ma medyka, medyk go nie uleczy, no to on sam tutaj łapkami, wiecie, się wybroni, nie? Po prostu robi takiego bloka jak Upgraded Titan Cinema. Także bardzo podobny tutaj schemat działania co do blokowania tego No wow, ile oni biją, po piętnaście koła tak co zero dwa. Patrzcie, jak on spada. Naprawdę, on total... Aha, i nie ma go. Spłynął gościu, po prostu spłynął, dlatego że mamy splash damage i dlatego to będzie bardzo dobry godly. W sensie, moim zdaniem, ten godly świąteczny nawet będzie lepszy niż godly Upgraded Titan Cinema, bo Upgraded Titan Cinema nie jest taki fun to play, o wiele ciężej go ulepszyć. Jak macie tego Santa T V Mana, to lepiej tego Titana Presentmana mieć i taki, wiecie, on mi się kojarzy z takim właśnie Titanic Jolly Catem, jak kiedyś był taki pierwszy event świąteczny w P S X-ie, mm, teraz mamy P S dziewięćdziesiąt dziewięć oczywiście, ale w P S X-ie był event, no to naprawdę to wtedy tak wyglądało, że to było takie, wiecie, mega przyjemne, takie wow. I ten Titanic też jest właśnie takie wow, on robi to wow, on robi to zaskoczenie, naprawdę super sprawa. Także widzowie, kolejne tutaj, patrzcie, za wygrany mecz też macie expa, czyli za wave'y i za mecz macie expa, łącznie dwa tysiące expa, czyli to, co mówiłem, to nieprawda, w sensie nieprawda. Ja tak się zastanawiałem, czy to znaczy, że trzeba kupować skipy wave'a, w sensie skipy w Battle Passie, żeby mieć... U, Nadba, dziękuję bardzo za prezencik. Marceli, dziękuję za prezencik. Naprawdę mega miło. Zbieramy, widzowie, nie, nie otwieram. Wszyscy mi tutaj wysyłacie, nie otwieram, więc słuchajcie, jak będziemy mieli dużo, to wtedy otworzymy. Tego Frost D J Speakermana wam pokażę za niedługo. Już widzieliście teraz, proszę bardzo, mieliście tutaj, że tak powiem, pokazanego najnowszego Godly. Tak on wygląda. Jest go siedem tysięcy już, go będzie naprawdę dużo. Nie, bez problemu go kupię, naprawdę. Bez problemu dostaniecie Santa T V Mana i Titana Presentmana. No przecież naprawdę pierwszego dnia aż tyle postaci jest, jeżeli chodzi o mityka nowego i Godly. Patrzcie to, już tego jest pięćdziesiąt jeden i pół. Także tutaj będzie go o wiele więcej, także będzie w miarę, myślę, w cenie takiej przystępnej dla każdego. No powiem wam, że na pewno go zdobędę, <laughs> także tutaj czekam po prostu, aż troszkę spadną emocje, ta wiecie, ta, ta cena i lecę już oddać widzowi, podpisanego oczywiście za to, że pożyczył. Macie, widzowie, fajny odcinek. My idziemy testować Frost D J Speakermana i lecimy z Battle Passem do końca, bo jednak za każdą grę dostaje się też expa do Battle Passa, czyli nie trzeba totalnie skipować tierów, ale spokojnie, widzowie, patrzcie, znowu mam cztery koła Robuxów, także już wróciło mi to, ale nie opłaca się skipować, lepiej grać po prostu, także ja już nie skipuję. No i widzowie co, do następnego odcinka, siemano.